Łukasz Rybski, portal Polonia 1920. Zapraszam na podsumowanie, na noty inauguracyjnej kolejki Orzeł Łódź, Polonia, Abramczyk, Polonia Bydgoszcz. Tak powinien zwyciężać faworyt ligi lub jeden z dwóch faworytów ligi. W Łodzi zobaczyłem, mówię w końcu, zespół, który idzie jak po swoje. Przyjeżdża, staje pod taśmą, puszcza sprzęgło, odjeżdża i przed biegami nominowanymi wiemy, kto wygrywa tak naprawdę. No, z 20 punktów zwycięstwo 55-35, a mogło być więcej. No, tam 15 bieg trochę nasi żużlowcy się zamotali, mówiąc kolokwialnie. No ale czy można mieć do nich pretensje? Nie można, moim zdaniem nie można. Bardzo dobry wynik. Poloniści pojechali jak po swoje. Tego mi brakowało w poprzednich latach. Wiadomo, to jest pierwszy mecz dopiero. Nie ma się co zapisywać już do Ekstraligi, ani dalej do czwórki ekstraligowej. Taka mała dygresja. Natomiast co chciałbym powiedzieć? Poprzednie sezony ta Polonia, jeżeli już wygrywała na wyjazdach, może rok 2022 był taki, był troszeczkę inny, bo tam jednak zdobyliśmy wszystkie bonusy, potrafiliśmy wygrywać na wyjazdach. Między innymi w Łodzi też wysoko wygraliśmy, padł wynik dwucyfrowy. No ale sezony 23-24 już takie nie były. Właśnie ta porażka w Łodzi 2 punktami. No. A tutaj widzę to, co robią wielcy. Przyjeżdżają jak po swoje. Tam nie ma, że ktoś przypadkowo wygra. Dobra, jeden, dwa biegi może nie wyjść, ale korekta, jedziemy dalej. To samo, co zrobił Motor Lublin z Falubazami. Tak się odgrażali. Tacy mocni, tacy milionerzy. No. I bardzo podobną rzecz zrobił GKM w Częstochowie. No, tak dygresyjnie. I to samo robił Falubaz, awansując w 2023 roku. Wygrał wszystko. No to chodzi. Tak jak Polonia awansowała w 2008 roku do Ekstraligi, w 2011. My tam wjeżdżaliśmy na jednym kole. Tam nie było podjazdu do nas. W 2008 pamiętam Wybrzeże KMO, tak zwane, KM Ostrów, Wybrzeże Gdańsk na forach internetowych w przerwie świątecznej. Świąteczna też, bo były przecież święta, ale w przerwie między sezonami się napinali, kogo oni tam nie mają. No i co? Przyszedł sezon. W pierwszym meczu ulegliśmy, co prawda 43-46 na wyjeździe W Ostrowie, a później w fazie play-off i wzięliśmy Gdańsk i wzięliśmy Ostrów. Bez problemu. Wjechaliśmy na jednym kole. I tak ma być dziś, tak ma być teraz w tym sezonie. Polonia jest w końcu silna, w końcu nie traci punktów, przynajmniej w tym pierwszym meczu. Nie traci punktów z orzełkami, tylko wyrywamy swoje. Dobrze, przejdźmy do oceny poszczególnych żużlowców. A zatem Szymon Woźniak, 12 punktów. Szymona kapitan wraca z przytupem. 3-3, 2-3, 1. No to tak naprawdę Szymon, profesor, ostatni bieg, ten z Krzysiem Buczkowskim, w 15 bieg nominowany. Ten mecz był ustalony, tak chłopacy źle rozegrali drugi łuk szczególnie, dali się powieść. Krzysztof, no bardziej Krzysztof niż Szymon, bo jeszcze Szymek ten punkt dowiózł, ale to nie miało większego znaczenia, nie oszukujmy się. To nie miało większego znaczenia, a tym bardziej żużlowcy miejscowi po słabym zaprezentowaniu jechali tak naprawdę swoje pieniądze i mieli większy ciężar gatunkowy, może nie, chcieli coś pokazać. Nie mówię, że <laughs> nasi zawodnicy tego nie chcieli, ale to jest żużel, tak? Także Szymek tak naprawdę profesor w biegu, co ciekawe, przegrał tylko z Wacławem Milikiem, tam gdzie leżał w pierwszej odsłonie Łoktajew. Z Wacławem Milikiem, który jechał bardzo słabe zawody, a tutaj proszę na najlepszą parę Woźniak-Łoktajew się zmobilizował. No i w 15 przegrał z Jagerem i Wojdyło. Ocena 5 minus. Nie oszukujmy się. Numer 2. Aleksandr Łoktajew. Olek. Olek nie byłby sobą, gdyby czegoś nie wymyślił. 9 plus 2. Początek kapitalny. 3-2 z bonusem. No to nieszczęsne wykluczenie tam. Tam przegraliśmy start. Przegraliśmy start. Olek szukał szybkości po zewnętrznej, się nie udało. Później najechał na Szymona. Położył się. No, być może gdyby nie ten upadek, byśmy przegrali 5-1. W powtórce Szymek zdobył 2 punkty. No ale tak naprawdę Łoktajew pokazał, że jest silnym punktem zespołu, nie można się do niego przyczepić. W biegu 14, w biegu nominowanym, pierwszym z biegów nominowanych przegrał tak naprawdę z Chmielem. Także no, za plecami również Huckenbecka przegrał z Chmielem. Jaka ocena?
Też 5 minus, też 5 minus. Nie dawajmy czwórek może na ten moment. 5 minus, tak. To wykluczenie takie sobie. Kai Huckenbeck, numer 3. No i tak napisał nasz kolega redakcyjny, Dawid Dukiewicz. O dziwo, Kai Huckenbeck tematem nie był głównym tego meczu, tak? Kai Huckenbeck robił swoje i troszeczkę jakby był niedoceniany w przestrzeni publicznej. Oczywiście 10 plus 2, tak? Kai, aha, okej, ale tak dużo o nim nie było. Tu nie było rozmów, nie było żadnych tam dywagacji. Po prostu tak jakby przyszedł, zrobił, no co wy chcecie. A tak jak tutaj wspomniałem o Dawidzie, naszym koledze redakcyjnym, najlepszy senior, jakby nie patrzeć. 10 plus 2, 12 miał Szymek, ale tak, no tak, 12 miał Szymek. Tak naprawdę tutaj Kai przegrał raz na trasie z Andreasem Lyagerem. No, Lyager był szybki, Kai Huckenbeck tam trzymał krawężnik, co prawda, ale napędzony Duńczyk mimo wszystko go wyprzedził. No i przegrał w biegu 14 z Robertem Chmielem, czyli przegrał z zawodnikami, którzy byli łączeni z bydgoską Polonią, ale dlaczego Kai Huckenbeck był uważany, przynajmniej przez Dawida, za najlepszego seniora? Ponieważ miał najlepszy bilans pojedynków z rywalami, mianowicie 8-2. I jako jedyny senior nie zaliczył wpadki w postaci w biegu z zerem lub porażki 1-5 z partnerem, tak? Także nie zawsze patrzymy na punkty, też patrzymy, co on robił dla zespołu w danym momencie, bo to jest bardzo ważne też spojrzeć na to, z kim jechał, co dowoził i w jaki sposób to robił. No 8-2 z rywalami to jest kapitalny rezultat. Dodatkowo pierwszy bieg, krawężnik, tam tak jak przeszedł, jak to powiedział mój kolega, Kai nie bierze jeńców. No i tak było. Kai Huckenbeck, piątka, 10 plus 2, piątka. Nie oszukujmy się, od Kaja też się tak nie wymaga jak od Szymona Woźniaka czy Łoktajewa. Kolejnym, numer 4, Tom Brennan. Ten numer 4 do Toma Brennana pasuje idealnie, bo na Wyspach Brytyjskich również robi, również startuje pod czwóreczką. Tom Brennan 7 plus 1 w 4 startach. Tom Brennan zaczął źle, przegrał swój wyścig, to wyścig numer 4 podwójnie. I to przegrał, byśmy się nie spodziewali, przegrał z Oliwierem Buszkiewiczem.
I z Patrykiem Wojdyło. Można powiedzieć, nie miał najmocniejszej obsady, ale no, przegrał start, troszeczkę, jakby to powiedzieć, tak jakby nie panował nad motorem. Ze startu wyszedł wężykiem, no troszeczkę go rzucało, bo mało płynna jazda, ale się poprawił. No i w następnych biegach, tam gdzie przywiózł dwójkę z bonusem i trójkę, ogrywał liderów drużyny łódzkiej. Tak w biegu ósmym 4-2 pokonał Liagera i Buszkiewicza, czyli odwdzięczył się. No i w biegu 11, przepraszam, w biegu, tak, 11, dobrze mówię. I w biegu 11 Tom Brennan z Szymonem Woźniakiem przywieźli 4-2. Przegrał z Patrykiem Wojdyło drugi raz, ale przywiózł za plecami Wacława Milika. Także tutaj ja bym się nie czepiał występu naszego nowego U24. Robi swoje. O to chodzi, żeby Tom Brennan robił swoje. Ja w zapowiedzi powiedziałem, że jak zdobędzie, powtórzy swój wynik z Wybrzeżem Gdańsk, który w Łodzi w zeszłym roku, który reprezentował w meczu w Łodzi w zeszłym roku. I on tam zrobił 8 punktów. Także wow. W pokonanym polu również zostawił Roberta Chmiela, przywożąc 5-1 z Kajem Huckenbeckiem w biegu piątym. Także naprawdę Tom Brennan robi swoją robotę. Robi swoją robotę, nie wystartował co prawda w biegach nominowanych, ale te punkty zgromadzone 7 plus 1 zwycięstwo, jedna dwójka z bonusem, 8 płatnych punktów razem i ja mu daję 4+. 4+, żeby był ten margines, tak? 4, także no, czy może 4? Czy może 4? Nie, 4+ zostawmy. Zostawmy. Numer 5, Krzysztof Buczkowski. Do momentu biegów nominowanych razem z Szymonem Woźniakiem najlepszy nasz zawodnik. 10 punktów, no i ten jest szczęsny bieg 15. A klasą dla siebie był w wyścigu, w którym gonił Roberta Chmiela przez 3 okrążenia. Uparcie, to był bieg 10, gonił Chmiela. No i go dogonił na ostatnim okrążeniu, praktycznie na ostatnim łuku go wyprzedził. Także Krzysiu jak zwykle show, show, show. No i też te 5 minus, bo za minusik za bieg numer za 15, tak. Czyli 10 plus 1. Bartek Nowak, no tutaj spory zawód, powiem szczerze. Bartosz Nowak robi 0 na torze, na którym bardzo dobrze się prezentował. W zeszłym roku przecież był wypożyczony do Orła Łódź. Zwyciężył. Myślałem, że zwycięży w biegu nominowanym, w biegu juniorskim, nie nominowanym.
Średnia domowa w okolicach 1,4 w zeszłym roku, no ale niestety coś nie zagrało tutaj i niestety Bartek, było to widać, to nie był ten zawodnik, którego mogliśmy oglądać na łódzkiej Motoarenie w sezonie 2024. Także no Bartkowi w dwóch biegach 2-0. No nie, no trzeba to powiedzieć, ocena 2. Ale nie skreślamy tego sympatycznego żużlowca, najwyższego w lidze. Także czekamy na Rzeszów i rehabilitację Bartosza. Głowa do góry. Jeszcze sporo przed tobą. Numer 7. Kacper Andrzejewski. 6 plus 2. No i tutaj to jest prawdziwe wow dla znawców żużla, dla ekspertów, dla obserwatorów, dla kibiców. 3, 1 z bonusem, 2 z bonusem. Profesor w biegu juniorskim. Ja bardziej bym miał stawiać to Nowak 3, Andrzejewski 0, a tu się okazuje, że Kacper zamknął mi usta i bardzo dobrze. Pewne zwycięstwo, ale prawdziwy show pokazał dalej. W biegu siódmym pewnie pokonał Waszka Milika, przywiózł 3-3 z Krzyśkiem Buczkowskim. Milik nie miał w ogóle podjazdu, to nie było, i ta jazda przede wszystkim, to nie była jazda szarpana, to nie było nerwowe oglądanie się. Nie, przyjeżdżał, zwyciężał jak poszedł, jak po swoje. Dla wielu, mówię, dla wielu zawodnik meczu. Czy dla mnie? Tak, z chęcią na niego zagłosowałem w naszej sondzie na Polonia 1920. Szczególnie za bieg 12, gdzie wspólnie z Aleksandrem Oktajewem nie dali szans Robertowi Chmielowi i Sewerynowi Orgackiemu. Po tym zwycięstwie podwójnym 5-1 Polonia przypieczętowała wiktorię, tak? 46-26 po ich biegu i tu już było wiadomo, że Polonia zwycięża ten mecz. Także Kacper Andrzejewski mega plus na piątkę, no, żeby pojechał na szóstkę, ktoś zapyta, dlaczego nie na szóstkę. Na szóstkę to jest komplet, to jest absolutnie komplet, także zostawmy sobie szóstki dla takich typowych, czystych kompletów, tak? Jakbym miał 3 czy 3, by dostał szóstkę, ale tak, piąteczka. Także tak naprawdę jeden punkt zabrakło, żeby dostał szóstkę. Emil Maroszek, jeden punkt na wykluczonym Mikkelu Andersenie. Ja oceniam dobrze Emila Maroszka. Myślę, że damy jeden bieg, no damy trójkę. Trójkę z plusem może. Albo nie, 4 minus. 4 minus. Dlaczego? To był debiut, nie można też tak chłopaka oceniać.
Nie można tak oceniać, ponieważ to był pierwszy mecz. Pierwszy mecz jeszcze wyjazdowy. Fakt, że już wynik był bezpieczny, tam nie było dużej presji, ale to zawsze są nerwy, to zawsze są nerwy. Przede wszystkim bardzo dobre dwa wyjścia spod taśmy. Dobra prosta, ale ten wejście w drugi łuk troszeczkę doświadczenia zabrakło. No, wpuszczeni zawodnicy, zarówno zawodnik gości, jak i naszy. No i tam Krzysztof Buczkowski był tym zawodnikiem. Krzysztof Buczkowski, Robert Chmiel wjechali mu pod ramię. No a niestety dużo złego narobił nowy nabytek Orła, Mikkel Andersen, którego postawiło. No i tym wykontrowanym motorem przeleciał przez kierownicę i zahaczył Emila Maroszka. Na szczęście młodemu poloniście nic się nie stało. Mikkel Andersen stracił przytomność na chwilę, natomiast ją odzyskał i w zawodach już oczywiście nie wystąpił, ale nic wielkiego, wielkiego młodemu Duńczykowi się nie stało. I tak wiecie co, jak tak sobie myślę na ten temat, to dałbym 4- młodemu zawodnikowi. Tak, 4- będzie lepszą oceną, ponieważ znaczy minus, bo ten bieg, no chłopak wygrał start, tak? Wygrał start, jednak dał się minąć. Nie można też z drugiej strony oczekiwać nie wiadomo czego. No, punkt dowiózł w debiucie, tak jak Tomasz Gollob kiedyś w barwach Polonii, w derbach w Toruniu dowiózł jeden punkt, tak tutaj Maroszek, Emil Maroszek zrobił ten jeden punkt, no i chwała mu za to i bardzo dobrze. Kilka liczb teraz. Pojedynek młodzieżowców. Młodzieżowcy zdecydowanie na korzyść, no właśnie, czy tak zdecydowanie? 6 plus 2 Andrzejewski, plusy 9 punktów Polonia Bydgoszcz, 8 punktów Hanna Skrzydlewska Orzeł Łódź. Z bonusami już tutaj mówię, bo 3 plus 2 Buszkiewicza, Orgacki 2, 0 Mikkel Andersen. Ale tak naprawdę to jest zawodnik bardziej na U24, nie może jechać jako, może jechać oczywiście jako U24, ale nie może jechać jako junior, dlatego ja tutaj go nie będę brał pod uwagę. Także juniorzy łódzcy 7, juniorzy bydgoscy 8 punktów z bonusami. U24 no to zdecydowanie na korzyść Polonii, 0 Bartkowiaka i 7 plus 1 Brennana. Także to są te obszary. No, To są te obszary, gdzie Polonia wygrywała. No i tak naprawdę seniorzy, skład seniorski, jedynie 12 punktów w 6 startach Patryka Wojdyło, reszta seniorów nie przekroczyła, znaczy nie zbliżyła do granicy 10 punktów. 7 Chmiela, 7 Liagera z bonusem, 4 Milika, 7, aha, Chmiel mówiłem, no to i no właśnie, 0 Bartkowiaka jako U24. W Polonii każdy senior z bonusami zdobył, pokonał granicę 2 punktów. 12 Woźniak, 9 plus 2 Łoktajew, 10 plus 2 Huckenbeck, 10 plus 1 Buczkowski. Aż chce się bić brawo. Dobrze, jeżeli chodzi o podsumowanie sportowe, to tyle. Tak naprawdę nie ma co podsumować. Bardzo dobre wyniki. Cieszy to, co powiedziałem na początku. Cieszy, że nie ma głupiej wpadki, bo to niestety w przypadku Polonii nie zdarzało się rzadko, mówiąc eufemistycznie. Te wpadki się zdarzały, a tak mam nadzieję, że już nawet kwestia bonusa to już w tej parze jest rozstrzygnięta. Na osobne słowa uznania zasługują kibice bydgoskiego klubu, którzy w liczbie blisko, tudzież ponad 1000, różne źródła mówią, powiedzmy około 1000 osób zawitali na łódzką Motoarenę, dopingowali, piękna oprawa. Nasi żużlowcy czuli się jak u siebie tak naprawdę. Polonia przejęła Motoarenę. Życzę sobie, żeby Polonia przejęła w przyszłości, najlepiej już w przyszłym sezonie, toruńską Motoarenę. A propos Apatora, wszyscy widzieliśmy duch pewnego sędziego, który tam bywał na wieżyczce w latach minionych, który już nie żyje, nadal, że tak powiem, żywy. Cyrk z taśmą dla Torunia. Tam już nie takie rzeczy się działy. Miasto men zobowiązuje. Co dalej? W najbliższej kolejce, druga kolejka, Metalka z drugiej Ekstraligi, do Bydgoszczy przyjeżdża Stal Rzeszów, Stal Rzeszów bez Taja Woffindena, który już wczoraj, bo nagrywam w środę, przepraszam, nagrywam we wtorek, w poniedziałek opublikował, że chodzi o balkoniku, we wtorek już były zdjęcia, że chodzi o kulach, także idzie rehabilitacja. Na sportową przyjeżdżają nasi byli znajomi, czyli Dawid Bellego oraz Franciszek Majewski. Zobaczymy, jak to się poukłada, ale to już w osobnej zapowiedzi, także Co? Fajnie, że zaczęliśmy dobrze. Pierwszy raz po 10 latach Polonia zwycięża na inaugurację. Jedna zła seria zakończona. Także oby kolejne złe serie nas się nie imały i zdrowo i bezpiecznie Polonia niech zmierza do finału play-off, a tam gdzie jest nasze miejsce, do góry tylko i wyłącznie. Dziękuję bardzo. Zapraszam do śledzenia naszych mediów społecznościowych Polonia 1920, Facebook, Twitter, dawny Twitter, teraz X. Zapraszam na Instagrama, WhatsAppa, na naszą stronę internetową www.p1920.pl. Tam wszystkie naszych mediach, na stronie szczególnie wszystkie informacje na temat obecnych sekcji podmiotów polonijnych, czyli piłka nożna, lekkoatletyka, oczywiście żużel, kwestie historyczne, analizy, wywiady, felietony, statystyki, czego dusza zapragnie. Jedyne takie miejsce w internecie, w sieci, gdzie można znaleźć wszystko w jednym miejscu o naszym ukochanym klubie. Dziękuję bardzo. Naszym partnerem jest gra Speedway Manager, prawdopodobnie najlepszy żużlowy menadżer online. Dziękuję. Pozdrawiam, Łukasz Rybski.